Skaczą z Renią. DJ Maciej gra muzę. Dajmy czadu.
Soli, dobry Panie, pozwól nam nie oglądać wiadomości, paru gościom krzyknąć bas. Złotej Rybce od wyższości za to, co przyniosła nam. Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, byle nie do Warszawy. Nie, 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 byle nie do Warszawy.
Jô wama rzeknã, mòże to ju wińc.
Bieliznę termoaktywną, czyli spodenki, spodnie, koszulka. Wszystko w zależności, jaką mamy temperaturę. Jeżeli mamy powyżej zera, to wystarczą nam dwie warstwy, czyli kombinezon suchy plus termoaktywna odzież. Jeżeli już pływamy w minusowych temperaturach, czyli od, nie wiem, minus 5 do minus nawet 20, tak się nam zdarzyło, jest wtedy, no, bardzo zimno. Wszystko na Trzech Króli, pamiętasz? Na Trzech Króli kilka lat temu było około minus 17 stopni. Tak, jest tutaj nawet jedno ze zdjęć, pierwsze. Chyba rekordowa zimowa temperatura u nas na wodzie. Wiosła zamarzały, kurtki, wszystko ważyliśmy razy dwa, bo wszystko było oblodzone. Buty neoprenowe, skarpety neoprenowe, czyli też dwie warstwy.
Ja mam te receptury tutaj.